Witam serdecznie. Dobry wieczór. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Cicho! Jakie cicho, jakie cicho. Teraz mogę powiedzieć, zdradzić tajemnicę. Idąc dzisiaj przez Jasło, spotkałem wyjątkowego gościa. To było spotkanie na spontanie i z dedykacją dla wszystkich czytelników i fanów strony na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice przygotowałem taką spontaniczną, przedkarnawałową niespodziankę. Filmik dla Państwa, dla wszystkich czytelników strony na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. To jest bardzo wesoły filmik, pozytywny, z poczuciem humoru. Przed Państwem znakomity, wspaniały, znany na całej Polsce i na całym świecie satyryk. Przed Państwem. Strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice, spotkanie na spontanie.
Jak pan ma na imię?
Szymon Konieczny.
Okej, dobrze.
Już.
Szanowni Państwo, zostałem napadnięty przez pana Szymona Koniecznego. Ledwo wysiadłem. Jeszcze nie zrobiłem próby i już po prostu poprosił mnie, żebym pozdrowił wszystkich, którzy mnie bardzo lubią w Jaśle.
<laughs>
Niniejszym czynię. Pozdrawiam nawet tych dwóch, którzy mnie nie lubią. Wszystkiego dobrego. Nie zapraszam Państwa na mój recital.
Bo to jest impreza zamknięta, to jest impreza zamknięta.
Nie, Zamknięta impreza, ale biletów już nie ma. To jest jeszcze bardziej ważne niż czy otwarta, czy zamknięta.
To następnym razem będzie okazja.
Tak jest. Wszystkiego dobrego, kochani.
I do zobaczenia.
Moje rodzinne Wielopole jest stąd 28 km, więc pamiętajcie, nie wypieram się nigdy korzeni i zawsze pamiętam, skąd pochodzę. Pa.
Do zobaczenia. Piątka. Także, proszę Państwa, to był dla Państwa Marcin Daniec, pan Marcin Daniec, który dzisiaj zagościł w Jaśle. Niestety to była impreza zamknięta, ale miejmy nadzieję, że na następny raz znowu pan Marcin przyjedzie do Jasła, aby dać koncert na większą skalę, proszę Państwa, otwarty. Także, proszę Państwa, wielokrotnie bywałem na kabarecie Marcina Dańca. Kabaret Marcina Dańca, godny polecenia w Waszych miastach. Szymon Konieczny, strona Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice, a już po godzinie 24, nawet i wcześniej, przed 24, Tak jak obiecałem, pokażę Państwu filmik online Karnawał Online 2025 roku ze strony Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Także do zobaczenia, widzimy się za moment. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice.